Ale talent!
Uważam, że każdy posiada chociaż jeden talent. Naszym zadaniem jest rozwijać go, dzielić się nim z innymi, także nie zapominając o poszanowaniu drugiego człowieka, o znalezieniu dla niego czasu. Także każdy z nas posiada jeden chociażby talent. Właśnie trzeba się nim dzielić i starać się odnajdywać go w sobie. Ja na przykład cały czas głęboko myślę nad swoim powołaniem. Cały czas odkrywam te talenty. Staram się przezwyciężać swoje słabości, jak na przykład właśnie udzielanie jakichś opinii publicznych. Na sam koniec chciałbym pozdrowić wszystkich ministrantów znajdujących się tutaj oraz księży, życzyć im wszystkich potrzebnych darów oraz łask do czynienia dalszej posługi oraz powiedzieć głosem wszystkich ministrantów, że wszyscy jesteśmy księdza Bosko.